Na wspólne oglądanie zaprasza Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
W tym roku przedstawiliśmy Państwu wcześniej, w pierwszej części roku, już dziesięciu naszych nowych inwestorów. Dzisiaj chcemy przedstawić kolejnych dziewięciu inwestorów, którzy dotarli do strefy.
Zmieniliśmy ustawę, która spowodowała, że dzisiaj sześciu z dziewięciu firm, które dzisiaj wchodzą do strefy, mogły z tej preferencji skorzystać. To znaczy inwestują nie w miejscach, które kiedyś było tradycyjnie pod strefę wyznaczone, tylko w miejscach, w których po prostu spełniają kryteria, tam gdzie prowadzą biznes.
Bardzo tak kluczowy w zasadzie element e, e, zmiany, że możemy się rozwijać w miejscu, gdzie prowadzimy naszą własną e, bazową e, działalność gospodarczą.
一つは
Wybraliśmy tę lokalizację z dwóch powodów. Po pierwsze, zdecydowało bliskie położenie Łodzi, gdzie są wyższe uczelnie, skąd chcemy pozyskiwać wykwalifikowane kadry. Z drugiej strony oczywiście położenie, czyli bliskie sąsiedztwo autostrad i dróg szybkiego ruchu.
伺っております。
Łódzka strefa stworzyła nam bardzo szybką ścieżkę do pozyskania wszelkiego rodzaju pozwoleń i, i możliwości umiejscowienia tam naszej infrastruktury.
Sądzę, że do końca roku będziemy mieli wynik około jednego miliarda ośmiuset milionów, a więc znaczący progres, co najmniej dziesięć do piętnastu procent, a może nawet dwadzieścia procent więcej niż, niż w zeszłym roku. I z tego tak naprawdę jesteśmy bardzo dumni.
Za wspólne oglądanie dziękuję Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna.